Dzień dobry. Na wstępie chciałem życzyć wesołych świąt, abyś Państwo spędzili je w gronie najbliższych i zaczynamy prezentację produktu. Jest ono w takim kartonowym zwykłym pudełku. Ochronne rogi na tablecie. Cały tablet jest dodatkowo w folii. Tak się on prezentuje. Tutaj mamy instrukcję. Myślę, że to nie jest bardzo istotne. A i tak. Ważne jest to, że możemy również korzystać z niego w takiej płaszczyźnie. Oczywiście również pionowo, nie ma z tym problemu. Podłączę go tutaj już do zasilania, już jest podłączony do kontaktu. Tu jest taka niebieska dioda. Widać, że jest podłączony do prądu. I aby nie było za łatwo, postanowiłem wziąć coś bardziej twardego, co by pokazać, jak bardzo dobrze i mocno prześwietla on materiał, który chcemy przekopiować. Włączamy go klikiem. Są trzy poziomy jasności, dlatego to jest najniższa, średnia i mocna. I tak się też wyłącza, nie? Damy na najmocniejszą, bo mamy tutaj tekturę i a tutaj Państwo nie widzą, ale no, z łatwością da się to teraz przerysować. Dlatego teraz to wykonam. Bardziej te logo. I mamy przerysowane logo. Oczywiście są tutaj inne kolory, bo to powinno być pokolorowane, ale z tym już nie ma problemu. Tak to się prezentuje. Tak jest niski poziom, średni i wysoki. Warto też pokazać, że jest naprawdę dobrze, dzięki temu akrylowi na tablecie jest dosyć ciężko przesunąć tą kartkę, więc to jest też również pomocne, nie przesuwa się to jakoś bardzo mocno. Pokażę tutaj. Tak to wygląda.
Tak to wygląda. A jeżeli chodzi o tablet, jest bardzo cienki. Z tyłu jest po prostu biały. A tutaj wyłączmy, podłączmy. Pokażę jeszcze wejście. Tak to wygląda.